Siemanko, nazywam się Nortix i witam was w kolejnej części poradnika do gry Valorant. Wprowadzili kilka zmian po wejściu wersji 1.0, więc poprzednie poradniki nagram jeszcze raz, ale póki co skupmy się na pozostałych postaciach. Tak więc dzisiaj zabieramy się za Brimstone'a na mapie Bind. To co, zaczynajmy! Na początek pokażę wam dwa mołotowy na lampy. Wskakujemy sobie na tą skrzynkę, stajemy sobie w rogu i jak mamy tutaj te dwa wichajstry, jeden i drugi, celujemy mniej więcej w połowie, strzelamy. I pięknie mołotow ląduje w środku lamp, a drugi z nich to też. Wskakujemy sobie na lamp, tutaj na skrzynkę. Celujemy tym razem minimalnie pod tym wichajstrem, w ten oto sposób, też zaraz przy dachu. On się odbije od tego dachu, ląduje w tym miejscu i pokrywa tą oto miejscówkę całą. Kolejny mołotow będzie z tego miejsca. Stajemy sobie dokładnie tu o. Celujemy pod tą palmę. I osoba, która kampi za tą skrzynką, będzie musiała piknąć. Przyszła pora na mołotowy z tej oto skrzyneczki. W sumie to jeden będzie za niej, a drugi sprzed niej. Więc tak, znowu. Stajemy sobie przy tej skrzynce, celujemy w to czerwone światełko. I on sobie leci, leci, odbija się. I też ląduje sobie pięknie w tym miejscu. A drugi mołotow z tej skrzyneczki to, jak powiedziałem, stajemy sobie przed nią. I jak mamy ten kawałek nieba tutaj, to idziemy od niego aż do góry, aż dojdziemy do palmy. Strzelamy. On się odbija raz i ląduje w tym miejscu. Kolejny mołotow to jest mołotow z tego miejsca. Stajemy sobie w rogu i tak. Jak mamy tutaj linię od tej skrzynki wysokiego napięcia, która idzie do góry, i od tego dupnika wichajstra, która idzie w lewo, na przecięciu tych linii celujemy mniej więcej. O, w tak o. Strzelamy. On sobie leci, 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 leci. O, tam jest moje ciało. I ląduje dokładnie w tym miejscu. Kolejny mołotow to jest mołotow na samochód. Jak sobie zaplantujecie i cofniecie sobie w to miejsce, to możecie puścić sobie mołotow z tego miejsca. Celujecie dokładnie tu o. Strzelamy.
On sobie leci, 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 leci. Odbije się raz, drugi raz. I pięknie pokrywa samolot. Samolot, boże, samochód. Kolejny mołotow, który wam pokażę, i to jest ostatnie na bombsite A, to jest mołotow z tego samego miejsca, z tego rogu. Jak mam tą framugę, to nad nią minimalnie, w sumie okiennicę, minimalnie aż dojdziemy do dachu, skaczemy, strzelamy i on ląduje sobie dokładnie w tym oto miejscu. I tak oto tym sposobem przenieśliśmy się na bombsite B. Wskakujemy sobie na tą fontannę, dochodzimy do samego rogu. Teraz jak mamy... To jest panel słoneczny? Chyba tak. Mam ten panel słoneczny, to od tego miejsca idziemy w lewo, w lewo, w lewo, w lewo. I jak mamy ten element tego budynku, to od niego idziemy do góry. W to oto miejsce strzelamy i CT mamy podpalone. Kolejny mołotow to jest mołotow z mida. I tak, jak sobie wejdziemy na mida i przejmiemy sobie go, stajemy sobie na śmieciach, celujemy sobie w to miejsce i on sobie leci, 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 leci i ląduje sobie na łokciu pięknie. Jak jesteśmy już na midzie, to pokażę wam jeszcze dwa z mida, czyli pierwszy będzie z tego miejsca, stajemy sobie przy tej skrzynce i troszkę na oko. Jak mamy to drewienko tutaj, celujemy mniej więcej w to miejsce. On się odbije raz, drugi raz i pięknie podpala tą oto miejscówkę. To jest dobry sposób, jeśli zaplantujemy sobie w tym miejscu i przejdziemy sobie na mida. Jak będziemy słyszeli, czy ktoś się rozbraja, możemy sobie tamto miejsce podpalić. I teraz pokażę wam mój ulubiony mołotow na bombsite B. Stajemy sobie w tym miejscu, celujemy dokładnie tu. I teraz delikatnie, jak mamy tą deseczkę tutaj, to na jej krańcu, minimalnie do góry, w ten oto sposób strzelamy i on podpala tą oto miejscówkę. Dobra, ostatnie dwa mołotowy dedykuję początkującym osobom, dlatego że dużo osób na początku nie wie, że wszystkie skillshoty, które wrzucicie do teleportu, normalnie w niego wlatują. Więc tak, pierwszy mołotow, jeśli oni by skracali mida, to możecie pomóc swojemu sojusznikowi na oknie, celując w to miejsce, stojąc przy ścianie.
I on wyląduje w tym oto miejscu. Jeśli byście chcieli wrzucić Mołotowa dalej, to celujecie po prostu mniej więcej na tej wysokości i on poleci aż na okno. A ostatni, jakbyście chcieli sobie wyczyścić teleport, to strzelacie sobie w podłogę. On ląduje przed samym teleportem i ostatni. W sumie to 4 pokazałem. Celujecie w sufit. On się odbije od ściany i podpali teleport. Dobra, moi mili, to byłoby już na tyle. Mam nadzieję, że się podobało i nauczyliście się czegoś nowego. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę lub suba. Każda pomoc mile widziana. A tymczasem się z wami żegnam. Trzymajcie się, do zobaczenia. Hej!